Siemano, witajcie, z tej strony Kid, witam was bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie, więc będzie bardzo trzeba dużo krzyczeć. I dzisiaj was witam w odcinku, będziemy sobie grać Minecrafta na Hypixelu, oczywiście jak inaczej. Będziemy sobie grać dzisiaj na Boże, powtarzam się, na Hypixelu i będziemy sobie dzisiaj grać Bedwarsy. No oczywiście, że Bedwarsy, bo co innego nie ma lepszego trybu z tych wszystkich niż Bedwarsy, dlatego będziemy sobie grać Bedy, czyli Bedwarsy. Była długa przerwa, dlatego że <clears throat> ogólnie, może wytłumaczę, jak już wejdziemy. Była przerwa ogólnie dlatego, że Lunar mi się zepsuł, w ogóle nie mogłem w niego wejść, nie chciało mi się już w końcu grać. No i przestałem grać chwilę w Minecrafta, grałem w jakieś inne gry typu Fortnite i tak dalej. Były tam jakieś filmy, ale bez głosu za bardzo to nie był, nie powiedziałbym tego, że jakiś fajny film, a wreszcie teraz mogę to zrobić. Mam przy okazji też lepszy sprzęt, bo mam drugi monitor i będę mógł chociaż sobie patrzeć, jak to wygląda. Dlatego zaczynamy sobie grę. Uwaga. <clears throat> O, to jest ta fajna mapa. Zobaczymy sobie, jak to wygląda. Może render distance sobie zmienię, bo na czymś takim to się grać nie da. O, może tak lepiej. Niech się załaduje teraz nam. Chwilę poczekamy. No. Co ten gościu robi? Dobra. My się oczywiście szybko podbudujemy i wszystkich wyeliminujemy przeciwników, których nie potrzebujemy. Bo niektórych nie potrzebujemy w składzie, no i króciutko z takimi widzowie. Dobra. Jakoś tam budujemy łóżko. Wiem o tym, że słabo budowałem, ale to jest tylko tak, żeby wyglądało. Żeby jakoś było. Dobra. Chyba normalnym speed bridge'em nie będę jakoś... Muszę się teraz skupić, bo tak szybko klikam, że... Dobra, i teraz tylko szybko go wyeliminować. Chodź tu, gościu. No chodź, no chodź, no chodź, piesku. Dobra, nie, nie, ginie, ginie, ginie. Zginął. Dobra, zniszczyliśmy mu łóżko wreszcie. Ale strefa! Ale strefa, 5 razy go walnąłem. Macie o tutaj macie. Tutaj mieliście napisane. Ile razy go walnąłem. Ale strefa, kurde. Jak się odpaliłem za niego. Nie, on ma o 10 tego miał. Dobra, wchodzimy w to. Pozbieramy jeszcze diaksy, żeby mieć szarpa, bo ja z szarpem to jestem niepokonany, widzowie. Ktoś idzie? Nie, nikt nie idzie. Dobra.
Ale mam dobrego skilla. Super, super, nie mam łóżka? Nie, miałem. Czemu mi się nie pokazuje, że zaraz odrodzę się? Już się przestraszyłem, że ja łóżka nie miałem i że zginąłem i na całe życie zginąłem. Dobra, kupujemy sobie <clears throat> te. Armora sobie kupujemy, już kupiliśmy przy okazji. I idziemy chyba kogoś podjechać albo na emeraldy pójść. Ja bym poszedł chyba, a czy nie na emeraldy, tylko na diaksy. A potem na emeraldy ewentualnie. Dobra. 3, dobra, poczekamy sobie chwilę. Patrzcie jakiego. Patrzcie. O, ale dupka. <laughs> Kupiłem tę emotkę, bo była śmieszna. Tańczenie do kogoś. Wyobraźcie sobie, zabijacie kogoś, a potem tak tańczycie do niego. W ogóle też jest zmiana w moim skinie, bo wszystkie skiny, jakie ogólnie miałem, to były kogoś pobrane i tak dalej. A teraz wreszcie nauczyłem się robić swoje skiny, no i mam. Tylko minus jest taki, że te ręce, one od jednej strony są takie trochę czarne, jak widzicie. Nie umiem tego pokazać, ale po prostu są trochę czarne. I to mi trochę przeszkadza, bo czarny jest brzydki. Nie pasuje w ogóle do tego skina, bo on jest taki, o to chodzi, patrzcie. On jest taki niebieski, a tutaj, o, może trochę widać takie czarne. Perełka to była. Nie. Czysto. Dobra. Ja nie wierzę, jaki misklik. Ej, widzowie, przypadkowo prawą ręką szedłem na ten, na miecz, a to nie powinno tak wyglądać. To tak nie powinno. To by nic nie dało i tak. To by nic nie dało, nie dałoby nic. Mamy już 13 złota, widzowie. Kogo się podło? Jestem tylko ja, Pink i Aqua. Dobra, Aqua nie rozwalałem, bo to jest piękny kolor. Mój skin jest o kolorze Aqua, dlatego to jest mój przyjaciel i go nie rozwalamy. Musimy kogoś innego rozwalić. Dobra. Holender jasny. Ja nie wierzę, ja nie wierzę. No i znowu dedam, widzowie. Znowu dedam. Znowu dedam. Jeżeli by chciał ktoś może ze mną zagrać, to niech napisze do mnie. Będziecie mieć napisanego mojego Discorda w opisie i będziecie mogli mnie dodać. Bo ja dopiero zaczynam, no i może kiedyś w przyszłości będę jakiś popularny, ale to nie wiadomo. Jak będą takie wyświetlenia jak teraz są, to chyba nie. Ale oby, zawsze trzeba w coś liczyć. Nie, myślałem, że już coś zniszczyłem. W ogóle patrzcie, co fajnego zrobiłem. Patrzcie, jak to fajnie spada. Nie, nie można. O, to może to. Widzicie? Tak.
Albo tak. O. A normalnie to inaczej spada. Może wam pokażę. Co? Co jest? Co to jest to na dole? Ja tego... Co to jest? Dobra, może ja nie będę na to patrzył. Bez tego to wygląda... W lunarze zobaczę, już wam mówię. Bez tego to wygląda... Ja muszę to znaleźć, widzę. Ja sobie nie daruję. Ja muszę to... Dobra, trudno. Nikt nie będzie chciał tego widzieć i tak. Po prostu normalnie spada jak normalnie w Minecrafcie. Nie będę tego szukał, bo będzie was nudziło to. A wszystko dla oglądalności, żebyście oglądali, żeby was ciekawiło to, co oglądam. Dobra, zbieramy emeraldy, zbieramy 6 na diamentową zbroję i idziemy zdetonować. O, oni się akurat biją, no to idealnie. To jest idealna, widzowie, chwila na to, żeby teraz wziąć jakiś item, podfarmić itemami, no i będziemy cool. O, to już zebrałem. Chyba. O! O kurde, już myślałem, że ten, no bo ja nie buduję się nigdy od lewej. Dobra, jeszcze 3 i będzie git. Może przeczekajmy, bo Pink zdadał, a nie wiadomo, czy pewnie on będzie szedł do niego. Założę się. Więc będziemy musieli uważać. Ale szybko, szybko idziemy, idziemy, nie czekamy na nic, nie czekamy na nic. Idziemy, bo musimy. Myk. Myk. Dobra, jeszcze jeden już. A nie, tam jest czerwony, to a my tam jesteśmy, dobra. Szybko się podbudujemy. Myk, myk, myk. Idziemy sobie do nas, do bazy. Dobra, musiałam się skupić, bo te drag kliki i tak dalej. Dobra, o, no i idealnie, no i mamy już też na zbrojkę przy okazji. Jak ja mam problematyczne wejście do mojej bazy, to mnie tak denerwuje. Sobie tak dobudowałem słabo. W ogóle mamy 7, ja chciałem mieć 6. A już myślałem, że jakiś błąd popełniłem, że kupiłem coś u pana sklepikarza. Dobra, kupujemy ten. Tak, na pewno. To kupujemy. To odkładamy. Ktoś tu jest. Ktoś tu jest. Mi się wydawało, widziałem tu jakiś nick. Jakby ktoś tu był, o tu. Dobra. Może zostawmy to tak jak jest. Biorę koksa. Zjemy go. Co oni tam? Ja pierdzielę. Dobra, idę mu pomóc. Bo to zajdzie się z 4 miesiące. Jak on to zrobi. <clears throat> Dobra, nie no, nie, ja im dam się, by oni się pobili, żeby bo to nie ma sensu, że on szybciej czy wolniej. Ja sobie na farmie, widzowie, itemy teraz opsa sobie zrobimy na chillku, bo mamy w końcu esse wszyscy. Może nie wszyscy, może niektórzy nie mają, ale każdy mój widz ma esse, który ogląda moje filmy, czyli nikt. Dobra. Jeszcze 12 sekund, teraz wyczekamy to i jeszcze raz wszystko zbierzemy. A tam będą dwa. To i trudno. Będziemy mieć opsa chyba, będzie wtedy 1, 2, 3, 4, 5. Nie będzie 5, ale musimy mieć 8. A już mam 5. To jak ja policzyłem źle? To dwa wylatują teraz? Nie, tu 6. Nie, to będzie już na opsa, no i git. No i kto teraz będzie się każdy mnie bał? Nie, nie, nie podchodź do mnie, nie podchodź. No tylko spróbuj do mnie podejść. Dobra, 8 i mamy to. I robimy sobie opsa od razu. Taktycznie, taktycznie opsa robimy. I będzie koniec gry, można powiedzieć. To będzie wygrana, widzowie. Jak mamy opsa i diamentową zbroję i jeszcze będzie ten zbrojka 2, to będziemy... <clears throat> Nie wiem, czy dobrze <laughs> powiedziałem, zbrojka 2. To będziemy po prostu koksami już, będzie... Każdy będzie się nas bał. Wpadajcie też na TikToka Edukacja88, bo tam też są jakieś filmy. Może nie z Bedwarsów, ale ogólnie. Dobra. Update tego i robimy sobie opsika. 1, 2. Dobra. Może nie, normalnie tak. A jak? Żeby tylko dobrze postawić, bo jak się źle postawi, to gra się kończy i zawalone życie. Dobra. Tak. O, jakoś się niszczy, dobra. Dobrze. Dobrze, dobrze. Teraz z drugiej strony tylko. Może zabuduję to. Żeby nikt się nie domyślił, że tu coś knuje. I jeszcze tu. No i dobra, będzie git. Gdzie raz, dwa, raz, dwa. Gdzie ja jeszcze nie obudowałem? Chyba tu. Może całe odbudujmy to, bo i tak pewnie nikt do mnie nie wejdzie. Każdy się mnie boi. A tutaj nie obudowałem. O tu, dobra. No i będzie już wszystko zrobione. Oni nie widzą tego, oni są tam na lewo. O, o. O, dobra, git, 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 git. Teraz tylko zabudować to jakoś i będzie git wszystko. Może jeszcze terakotą to zabuduję, żeby była pewność pełna. Szkłem, dobra, robimy jakieś ultra dobre łóżko, widzowie. Oni niech się tam nawalają, a my sobie zrobimy łóżko. Nie gramy na kile, tylko na dobre łóżko. Dobra, robimy jakieś ultra dobre łóżko. Wiem też, że to nie jest symetryczne, ale nieważne. Robimy ultra dobre łóżko. Bierzemy klej.
Sorry, że mówię na to klej, ale tak mi się teraz powiedziało. Szkoda, że nie jesteśmy aqua. Byśmy mieli ładniejszy kolor wszystkiego. Aqua to moim zdaniem najładniejszy kolor ogólnie. Taki morski jakby. Dobra. Jakoś to obudujmy jak najlepiej. <laughs> Ale respekt. To w ogóle nie jest symetryczne, ale to się nie liczy. Liczy się masa. Bo siła masa, moc grubasa. Jak to mówią w szkole. No jeszcze jedno, dobra. <clears throat> Czyli jedna warstwa terakoty, potem jest wełna z tym, z drewnem i potem ops. No i jest git łóżko. Teraz idziemy ich wszystkich powybijać. Jesteśmy w ogóle dobrzy, widzowie. 40 golda ja mam. Nie, ja biegam z takim mieczykiem, a mam 40 golda. Ja powinienem trochę lepszy mieć mieczyk, no i dużo lepiej. A tam są dwa diaksy, dobra. Czyli teraz musi być 8 diaksów, musimy mieć 8. 8 diaksów, dobra. Zbieramy. Tu będzie chyba 4, 4, 4. Dobrze, dobrze, wymierzyłem. I będzie 5, 6, 7 i będzie jeszcze jeden. Dobra, więc ten i jeszcze jeden czekamy i będziemy mieć prota 3. No i będziemy potem wbijać do tego pinka. Bo on to ledwo... A może do tego, może... Nie, do Aquy, bo to Aqua tam się buntuje. O to do pinka może pójdziemy, jak jeszcze ten będzie jeden. I idziemy do pinka. Wtedy. Do Aquy czy... Do pinka idziemy wtedy. No i będzie git. No i ten pink nie będzie miał beda, potem wywali się ten pink. No i Aqua to w ogóle jakiś nubek jest. Ale PvP chyba dobry. Nie no, nubek. Bo kto obudowuje sobie tak mocarnie... Dobra, nie jestem lepszy. Ale ten gościu to wodę wylewa. Zobaczmy, jak się biją chociaż. Tutaj na górę. Dobra, chyba... Nie, jeszcze 9 sekund. Dobra, popatrzymy sobie. O nie! Patrzcie na mnie, jaki jestem fajny. Jestem najlepszy w tą grę. Nie no, może nie najlepszy, ale staram się być... I tam były dwa, to ja to źle wymierzyłem, bo ja będę miał wtedy... Jaka matematyka u mnie jest dobra. Ja nie wierzę. Dobra, to jest klejk jeszcze. Zabudujmy ten klejkiem. Jaka to jest matematyka u mnie duża. W takim wysokim poziomie. A może trapa weźmiemy, bo za jeden jest. Co weźmiemy? IC trap? O, to weźmiemy to, bo to jest najlepsze moim zdaniem. Dobra, i co bierzemy? Dwa jabłka. Ja nie kupuję ogólnie tych kilofów i tak dalej, bo moim zdaniem to jest bez sensu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie, czemu 8? Jeszcze jeden. O. Czemu?
Co jest? Czemu mi nie zaliczyło w ogóle czterech? Ja klikałem czwórka, mi nie liczyło. Dobra, idziemy teraz podbić do jednego gościa, wyeliminujemy jego łóżko, no i będzie git. I zaraz się on sam wyeliminuje, bo to jest jakiś nubek. W ogóle policzcie w komentarzach, napiszcie, ile razy ja powiedziałem już wyeliminuję. Licząc to te, co teraz powiedziałem. Ten kto do... Kurde, kusi, kusi, kusi! Zostawmy tu to. Nie. Widzowie, mam to gdzieś. Emeraldy są najważniejsze. Weźmiemy sobie perełki. Wykoksimy się na jakimś ultra poziomie będziemy. No i wygramy tą grę na chillku. Znaczy, można powiedzieć, że to już jest wygrana. <clears throat> Przy okazji będziemy mieć też dłuższy odcinek, czyli będzie się... Jest! Beda nie ma, kto nie ma? Pink! Ej, tego się nie spodziewam. Myślałem, że Aqua nie będzie miał szybciej beda. Oto Pinka już nie będzie, bo ten Aqua jest lepszy w PvP z tego, co widziałem na czacie. No i będzie już zacięta gra. Czyli potem tylko bierzemy perełkę, niszczymy mu łóżko, no i jest git. Ja jeszcze sobie trapy kupimy za te diaksy. No nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, napiszę... Nie, GG potem będzie automatyczne GG. Dobra. Bierzemy to. Dobra, wzięte. Może odłożymy. I bierzemy perełkę i inwizy. Inwiska. Dobra, gdzie jest perełka? Perełka i invisibility. I może jeszcze jakiś kilo, bo on widziałem, że on miał jakiś. Teraz jest dobre. Jest dobrze. No myślę, że to są dobre itemy na takie, bo to i tak widzę, mamy, można powiedzieć, że nielimitowane rzeczy. Moim zdaniem rozwalimy go na chillku, chociaż powinniśmy. Dobra. Idziemy. Ryzyk fizyk. Teraz mi się ręce trzęsą, bo ja nie chcę zdedać. Tyle zbierania, tyle tego wszystkiego <laughs> ja bym teraz zdedał. A są dwa trapy, więc będzie git. Dwa trapy są. Więc jego spowolnię, jak będzie ten trap i też kilka innych rzeczy mu dałem. Nie, o Boże, abym już spadł. Ja nie wierzę, jak mi serce zaczęło teraz bić. <sighs> Tam jesteś. Dobra. Idziemy na chillku sobie tam. Nie będę grał tak. Ciekawe, gdzie on jest, mnie tylko to ciekawi. Gdzie on jest? A trudno, lecimy. Ryzyk fizyk. Jak chyba widzowie go nawet tam nie ma. Powinien być. Idziemy.
Jak widzowie go strefujemy. Nie! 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 Czemu on ma tą wodę? Jaka to jest woda irytująca ta woda. Jakie to jest Dobra, widzowie, bierzemy cały sześciopak rzeczy. Dobra, wiemy co wziąć, wiemy co wziąć, wiemy co wziąć. Najpierw miecz. Kilof jest jakiś nawet git. Co trzeba wziąć? Jeszcze nożyce, nożyce trzeba wziąć. Wełna oczywiście, bo zawsze się przyda. Co jeszcze bierzemy? Co? Co mam wziąć? Co mam wziąć? Dobra. 4, 2 TNT-ki. 2 TNT-ki bierzemy. Coś wypadło mi. O, 36 mi wypadło. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra. 2 TNT. Bierzemy jeszcze Ender perełkę. I drugi raz. W ogóle czemu ta invisibility mi się Albo chyba po perłach tak się niszczy. Boże, ja tyle nie grałem w te Bedwarsy. Ogólnie to jest moja... Ogólnie w ostatnim miesiącu już któraś gra, ale mówię tak, że przerwę miałem. Bo to rzeczywiście była przerwa tam jakiś czas, dlatego też trochę słabiej gram. Nie, on tam jest. Dobra. Możemy teraz się wolno, bo ja nie chcę zginąć. Dobra. Ja gapa nie mam. Oto zarąbiście. On ma dobrą zbroję i ma... Jaki mieczyk on... Ja się boję jego mieczyka. Jaki fail. Spocenie! Jaki... Co ja robię z tymi ludźmi? Ja jestem jakimś detonatorem dzisiaj, widzowie! Co to było za kombo w ogóle? Ja się z niej bawię wszystkimi. Co jest ze mną nie tak? Pomocy. I jeszcze dobra, 3 trapy są. No to nie powinien tak szybko chyba wbić. Fireballka bierzemy jeszcze. No nie, co ty robisz? Hypixel się niszczy. Jak go rozbanuję w ogóle, co jest? A to będzie dobra taktyka, chyba. Dobra, jest git, jest git. On jeszcze, widzowie, nic nie wie. Ten gość. Tutaj jest. Chodź tu.
Nie mam w ogóle wełny. Niszczymy go. Nie. Nie. Jest. Jest. Idziemy. Wyruszamy, widzowie. Nie. On zniszczył. Co jest? Co ja zrobiłem? Nie, widzowie, wyłączyłem na chwilę. Nie. Nie, nie, nie. Widzowie, poczekajcie, bo mi coś wyłączyło. Grę mi wyłączyło! Windows Shift C chyba to było. Jest, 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 jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. Dobra. Co jest? Jaki niefart, widzowie, jaki niefart. Jeszcze grę wyłączyło. Zminimalizowałem ekran. Dobra, on ma mega słabego beda ogólnie, mega słabego ma. Musimy na to liczyć. Mega słaby bed. 2 TNT, jeszcze jeden TNT. Bierzemy to, jabłko. Całego golda bierzemy, bo on nie jest jakiś dobry w PvP z tego co widzę. Bierzemy wszystko co mamy, widzowie. Cały sześciopak naszych rzeczy bierzemy. Bierzemy golema jeszcze. Golem, gdzie on jest? 120, dobra, kupujemy go. Jeszcze jedno jabłko. Co możemy jeszcze kupić za to? Magic Micha, co to jest? Ta TNT-ki, spamimy mu TNT-kami, będziemy mu spamić. To jest... A mamy jednego emeralda? Nie, nie mamy. Dobra, trudno. Co by tu jeszcze wziąć? Nie stać już nas na nic. Dobra, idziemy do niego z buta, po prostu walić wszystko. Walę do niego 6 TNT-ków, te TNT-ki powinny go chyba rozwalić. On po prostu nas tych wód tyle, że to ma nie głowa nie wytrzymuje. Tyle on ma tej wody. <clears throat> Dobra. Nie możemy mieć nawet jednego straconego HP. Bo to jest krytyczna już wtedy sytuacja. Ale tak może pójdziemy. Tu się chyba nie da. Dobrze mówiłem. A! O Boże! Dobra. Tu też było trochę straszne. W ogóle wszystko tu jest straszne, widzowie. Każda rzecz, jaką ja robię, to jest tu straszna, bo każdej rzeczy się boję. Ha! No i co ci to dało? Strefa. Jest! Jest! Dobra, niszczymy mu to. Szybko, widzowie, na górę. Idziemy na górę, na górę, na górę. Szybko.
Teraz TNT jumpa. Jaka akcja! Jaka akcja! Jaka akcja! Do końca oglądajcie to. Detonujemy go. Proszę deadline. Nie, on nie deadline. Deadline. Widzowie! Jest! Dobrze jest! Jaka akcja to w ogóle było! Ja nie wierzę, co ja dzisiaj robię na tym filmie. Ale mnie ręka boli, tak klasnąłem w ręce. Dobra, widzowie. Ratujemy się, ratujemy się. No i dobra, GG, GG. To jest wygrana już moim zdaniem. Dobra, 40 bramy na Fireballa. To może Fireball Jumpa do niego, weźmiemy jeszcze TNT na przyszłość i zrobimy to jakoś. Bo widzowie, dla was wygramy tą grę. Dla was, dla was. Zaraz będą trzy. On na Emsach jest, on na Emsach musi być. Bo gdyby nie poszedł na Emsy, to by już był przegrany. Potem pójdzie do bazy, sobie jakieś ity kupi, będzie wykokszony, ale ja za to mam lepszy PvP, to widać. Jak jem tego gapa. Nie możemy nawet jednego HP stracić, widzowie. Jak stracimy jedno HP, to już mega słabo. Dobrze, że widzowie tego prota mamy, a bez tego prota by było zupełnie inaczej się grało. By się grało. Inaczej. Chodź tu. Chodź. Dobra. Dobra, walczymy, jak mężczyźni. <laughs> Czemu się kocha tą grę? Dlaczego się tą grę kocha? Dlatego właśnie, dlatego! Dobra, łatwo, łatwo, łatwo. Ale piękna była ta gra, widzowie. Piękna była ta gra. Piękna. Dobrze, więc się chyba będziemy musieli pożegnać, więc dziękuję za nagrywanie. Do widzenia.